Myślę sobie, że wzięcie odpowiedzialności za to, co jest tu i teraz, jest doświadczeniem uwalniającym, dającym możliwość pobycia sobą z innymi ludźmi, którzy też mogą sobą być w tym, w tej interakcji. I mm, myślę sobie w końcu, że yy, to jakieś takie moje głębokie przekonanie gdzieś tam w kontekście tych, tych ostatnich zdarzeń patriotycznych i tak dalej. Wydaje mi się, że yy, silna instytucja to taka, w której są silni ludzie. To nie instytucja czyni ludzi silnymi, tylko ludzie czynią instytucję silną. W związku z tym myślę sobie o tym, jak ja, będąc elementem, wzmacniam coś, co budujemy wspólnie z innymi osobami, które prowadzą zajęcia, z, z osobami, które studiują, z osobami, które dbają o to, żeby to było zorganizowane i w planie, i w tempie, i w miejscu, i, i z ogrzewaniem, i z tablicą, i, z, i ze wszystkim. Więc myślę sobie o tym, że y, gdzieś w tym wszystkim jest doświadczenie wspólne. Doświadczenie y, budowania i y, pogłębiania siły.